Cześć, Robótka z Aurelią, serwetka Wiktoria. Zapraszam na odcinek podsumowujący projekt. Zaproponowałam kordonek maksimum przyjemności i to nie jeden, a dwa. Uprzedzałam, że serwetka będzie duża. Pracowałam szydełkiem półtora milimetra. Był to duży projekt. Powstało aż osiem poradników. Pierwszy to pierwsze pięć okrążeń. Drugi kolejne pięć, w sumie dziesięć. Trzeci odcinek to następne pięć okrążeń. Jest już ich piętnaście. Czwarty poradnik to okrążenia od szesnastego do dwudziestego. Odsłona numer pięć i tu mamy kolejne sześć okrążeń. W sumie dwadzieścia sześć. W odcinku szóstym zdradziłam Wam przepis na cztery kolejne okrążenia. Mamy ich już trzydzieści. Odsłona numer siedem, okrążenia od trzydziestego pierwszego do trzydziestego szóstego. Poradnik numer osiem. Wykonaliśmy siedem ostatnich okrążeń. Serwetka składa się z czterdziestu trzech okrążeń. Oczywiście serwetce trzeba nadać ostateczny kształt, wydobyć z niej całe piękno, które skrywa. Moczę, napinam, prasuję. Jeśli krochmalisz, wykrochmal. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zapraszam do mojego poradnika Blokowanie, krochmalenie serwetka Bożenka. Znajdziesz link w opisie. Dziękuję za udział w projekcie, za wspólne szydełkowanie, za wspólnie spędzony czas. Myślę, że jesteś zadowolony, zadowolona z efektu końcowego, tak jak ja. Obejrzymy serwetkę z bliska. Mnie serwetka się bardzo podoba. Jest piękna, nie ma co ukrywać. Przepiękny wzór, pięknie się układa. Jestem bardzo zadowolona z tego projektu. Kosztował mnie bardzo dużo pracy, ale ta praca była przyjemnością. Jeśli potrafisz docenić moją pracę, mój trud włożony w ten projekt, napisz komentarz, daj łapkę w górę, udostępnij moje poradniki, pokaż światu swoje serwetki Wiktorie i wspomnij o mnie, o autorze wzoru. Dane techniczne. Miałam dwa kordonki maksimum, jak widzicie, z drugiej szpulki mi troszeczkę zostało. Średnica mojej serwetki po naciągnięciu i wyprasowaniu osiemdziesiąt pięć centymetrów. Była to moja druga Wiktoria, a teraz zobaczycie Wiktorię numer jeden. Moja pierwsza Wiktoria powstała również przy użyciu kordonka Maksimum Przyjemności. Średnica serwetki po naciągnięciu i wyprasowaniu również osiemdziesiąt pięć centymetrów. Serwetkę umieściłam na obręczy o średnicy dziewięćdziesiąt centymetrów.
Zobaczymy serwetkę z bliska. Jest to moja Wiktoria, pierwsza. Pracowałam nad tą serwetką dobry miesiąc. Szydełkowałam, prułam, szydełkowałam, prułam i tak w kółko. Ale robiłam to z sercem. Chciałam, aby serwetka była piękna, żeby wzór był dopracowany, żeby układał się pięknie i cieszył może nie tylko oczy wykonawcy, a osoby obdarowanej. Myślę, że taka serwetka będzie wspaniałym prezentem dla bliskiej osoby. Jak umieścić serwetkę na obręczy? Znajdziesz taki poradnik na moim kanale. I to nie jeden. Projekt Serwetka Wiktoria zakończył się, ale nie martwcie się, będą kolejne projekty szydełkowania w ciemno. Serwetka Wiktoria pokazała się całemu światu. Pokaż serwetki Wiktorię na naszej grupie na Facebooku. Tak, jeśli jeszcze nie wiesz, jest takie miejsce, gdzie dzielimy się zdjęciami robótek wykonanych, czy to w trakcie pracy, które powstają według moich poradników. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!